Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Adwokat Stanisław Zapotoczny, dzień dobry.
Chcielibyśmy z Państwem dzisiaj kontynuować wątek unijnej idiokracji. Jak pamiętacie, zwracaliśmy już Państwu uwagę na unijne rozporządzenia dotyczące chociażby hutnictwa, chociażby tak zwanej elektromobilności, gdzie oficjalnie Unia Europejska propaguje odejścia od paliw kopalnych, a miała być promowana właśnie motoryzacja oparta na elektryfikacji, a z drugiej strony podcina się możliwości chociażby produkcyjne baterii dla tych samochodów.
Czyli embargo na lit, embargo na eksport złomu i tym podobne pomysły.
Tak, tak. A tym razem chcielibyśmy Państwu zwrócić uwagę na kolejne idiotyczne, kolejne idiotyczne pomysły w wykonaniu elit brukselskich, które tak naprawdę są wspierane przez elitę warszawską. A tym razem zwracamy Państwu uwagę na paliwa syntetyczne. Jak wiecie, zgodnie z, z kierunkiem polityki Unii Europejskiej ma zostać wprowadzony zakaz produkcji samochodów spalinowych do...
Tu może znowu dodajmy, bo trzeba na to hasło zwracać uwagę. To jest polityka zrównoważonego rozwoju.
Czyli ma zostać wprowadzony zakaz samochodów spalinowych do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Teraz znowu, kiedy sięgniemy do tak nieodległej historii, można zwrócić uwagę na pewien fakt, czyli jak drodzy Państwo sobie przypominacie, polskie władze prowadziły szumną batalię na forum Unii Europejskiej, gdzie próbowali, te władze tejże Rzeczpospolitej próbowały szukać sojuszników wśród innych państw europejskich, gdzie zawiązano tak zwaną koalicję w sprawie właśnie tego zakazu tych aut spalinowych. I jak pamiętamy, Unia Europejska przystała na zawieszenie produkcji tych samochodów, czyli te samochody mogły być produkowane dalej, ale pod jednym warunkiem, że samochody te miały być zasilane paliwem syntetycznym, nie paliwem z, ze źródeł kopalnych, czyli z ropy naftowej bądź gazu, tylko miały się tym zająć wyspecjalizowane firmy, które miały właśnie produkować te właśnie paliwo syntetyczne.
Bądź gazu.
I teraz dlaczego mówimy, że europejska idiokracja? Ja bym chciał tutaj przytoczyć pewną niemiecką firmę, jest, nazywa się ona Lumen Group. Jest to jedna z największych europejskich firm, która właśnie zajmuje się rozwojem i dystrybucją właśnie tychże paliw syntetycznych. I właśnie ta firma postanowiła wystąpić do sądu przeciwko Unii Europejskiej. Jak informują właśnie zachodnie media, chodzi o przepisy mające zakazać sprzedaży nowych samochodów spalinowych do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, właśnie za wyjątkiem tychże paliw syntetycznych. I tutaj zacytuję jeszcze właśnie informację odnośnie całej tej sprawy, bo niemiecka spółka podważa bowiem właśnie treść unijnego rozporządzenia dotyczącego rzekomego dopuszczenia do sprzedaży pojazdów wykorzystujących syntetyczne paliwa. Miał być właśnie wyjątek, na który przystała Komisja Europejska po głośnym sprzeciwie niektórych krajów członkowskich, właśnie między innymi Polski. Zgodnie z nim <clears throat> władze Unii Europejskiej wyraziły zgodę na sprzedaż samochodów napędzanych paliwem. I teraz tutaj bardzo, bardzo ważna i ciekawa informacja, do którego wytworzenia posłuży dwutlenek węgla wychwycony z atmosfery. Był jednak jeden warunek. Produkcja takiego paliwa miała być całkowicie neutralna klimatycznie. I teraz kontynuując dalej, tą właśnie podkreślając cytat tejże firmy i wypowiedzi tych firm, przedstawicieli tej firmy. I teraz jak twierdzi Lorenz Kien, szef grupy właśnie Luhmann, że dotychczasowy skomplikowany proces przeprowadzenia reakcji chemicznych przy uwzględnieniu emisji C O dwa wynikającej z łańcucha dostaw czyni redukcję emisji w zasadzie niemożliwą. I teraz, drodzy Państwo, sami sobie zwróćcie uwagę na to, co przeczytałem odnośnie tego paliwa syntetyczne, syntetycznego. Czy nie jest to idiokracja, czyli tworzenia przepisów prawnych, które tak naprawdę nie są, nie ma możliwości zrealizowania tych przepisów. My zachwycamy się tym, że Władze warszawskie doszły do jakiegoś kompromisu na forum europejskim, a się okazuje, że te nowe regulacje unijne tak naprawdę można podrzeć i wyrzucić do śmieci.
Dlatego dopóty, dopóki Greta Thunberg i tym podobne źle wychowane dzieci będą stanowiły, powiedzmy sobie, takich proroków przyszłości dla osób działających w polityce, w gospodarce, a nawet wysoko postawionych hierarchów różnych denominacji chrześcijańskich i niechrześcijańskich, to niewątpliwie nie będzie nigdzie dobrze, a w szczególności w Unii Europejskiej, bo to tak jakbyście Państwo jakiemuś swojemu źle wychowanemu, rozwydrzonemu parolatkowi powierzyli własne sprawy rodzinne, domowe i finansowe. Jeżeli nie rozumiecie właśnie takich mechanizmów na w szerszym kontekście, czyli w kontekście państwowym i w, w kontekście relacji międzypaństwowych, takich jak mamy na gruncie Unii Europejskiej, to wyobraźcie to sobie właśnie na przykładzie swoim domowym i wówczas wyciągnijcie wnioski na najbliższe wybory.
Ja też, drodzy Państwo, chciałbym zwrócić uwagę na jeden aspekt, że jeżeli poruszamy sprawy Unii Europejskiej, nie jest to coś abstrakcyjnego, coś oderwanego od naszej polskiej rzeczywistości, gdyż tak naprawdę Unia Europejska, bardziej Unię Europejską tworzą politycy z państw, które tworzą tąże właśnie Unię. To nie jest tak, że całkowicie tak zwana abstrakcyjna biurokracja europejska nam wszystko narzuca. To tak naprawdę i polscy politycy przecież no niestety raz na kilka lat sami uczestniczymy w plebiscycie tak zwanym, w tak zwanych wyborach do Europarlamentu, gdzie to my wybieramy naszych europarlamentarzystów, którzy zasiadają w, Euro- w Parlamencie Europejskim. To również przedstawiciele polskiej klasy politycznej mają swoich przedstawicieli w Komisji Europejskiej, która de facto jest rządem Europy. I tak naprawdę to nie jest nic oderwanego od, od naszego kraju, to właśnie środowiska polityczne z Polski również mają wpływ na to, co się dzieje w Unii Europejskiej, a samo tylko wskazywanie na to, że jakaś abstrakcyjna Unia nam nakazuje pewne mechanizmy, No to niestety tak w ten sposób nie działa, bo my również możemy mieć na to wpływ.
A żeby już tak zrekapitulować kwestię idiokracji, to wrócę na grunt polski i przypomnę Państwu, że właśnie są rozdawane laptopy czwartoklasistom przez rząd czy reżim warszawski. Te laptopy są rozdawane w ramach tak zwanego Krajowego Planu Odbudowy, na który Polska płaci podatek do Unii Europejskiej i z którego to Krajowego Planu Odbudowy nie dostała ani grosza z Unii Europejskiej, a premier właśnie się szczyci, że po wyborach to on już na pewno dostanie pieniądze z K P O. I zastanówcie się Państwo, czy te laptopy za pożyczone pieniądze, bo z K P O wpłacone podatki nie wróciły, więc trzeba było zaciągnąć kolejne kredyty u lichwiarzy międzynarodowych po to, żeby sfinansować nie wiem ile tam dziesiątków czy setek tysięcy właśnie tych laptopów. Czy one są w ogóle waszym dzieciom potrzebne? Czy to nie jest działanie na szkodę waszej rodziny i na szkodę waszego dziecka? Bo przypomnijcie sobie, że co zrobiono z dziećmi w czasie pandemii? No właśnie posadzono je przed laptopy. Czy wiecie Państwo, jakie są dane statystyczne dotyczące poziomu nauczania przez laptopy? Czy wiecie Państwo, jakie są dane statystyczne dotyczące wzrostu liczby samobójstw, dotyczące liczby samookaleczeń i tym podobnych? Już nie mówię o innych problemach psychicznych. I zastanówcie się, czy to już jest tylko idiokracja, czy kosztem naszym działanie na naszą szkodę, a przede wszystkim szkodę tych małolatków, dziewięcio- czy dziesięciolatków chodzących do szkoły podstawowej w Polsce.
Tak więc zachęcamy, drodzy Państwo, do chwili refleksji, aby zastanowić się nad tym, co dzieje się wokół nas, nie poddawać się takiej zwykłej propagandzie, którą serwuje się nam w mediach, ale zacząć tak naprawdę samemu logicznie podchodzić do faktów, które dostrzegamy w życiu, które dostrzegamy to, co dzieje się wokół nas i w jakiś sposób logicznie analizować i wyciągać tak naprawdę prawdziwe, dobre, realne wnioski z naszej analizy i dopiero tym kierować się chociażby przy wyborach, które będą miały miejsce, ale również w przyszłości, bo polityka to nie jest tylko raz na cztery lata wybory, polityka trwa cały czas. Polityka to nie jest tylko bycie posłem, senatorem, ministrem czy prezydentem. Polityka trochę na czym innym polega, tak? Drodzy Państwo, to co wy robicie, to co my robimy, co ma odzwierciedlenie i wpływ na rzeczywistość wokół nas, również jest polityką i tak naprawdę wy, Państwo, również możecie uprawiać politykę.
A nawet ją uprawiacie, bo to, jak się zachowujecie w swojej codzienności, jakich wyborów dokonujecie, czy popieracie dobro, czy popieracie zło, czy też nic nie robicie, a to jest najczęstsza postawa obywateli państwa polskiego, to przyczyniacie się do tego, że jeżeli nie wykonaliście jakiegoś dobra, to się w to miejsce musi pojawić zło, bo po prostu fizyka i natura nie zna próżni. A zatem przed tymi wyborami, a przede wszystkim na przyszłość, życzymy aktywności, życzymy no, jakiegoś roztropnego działania w, w interesie wspólnym. Zachęcamy do współpracy z nami, jak już opadnie kurz wyborczy, bo bierność jest najbardziej szkodliwą postawą i w taką postawą fundujemy sobie rzeczywistość, w jakiej mamy nieszczęście w tej chwili żyć.
Tak więc dziękujemy Państwu za uwagę i zachęcamy do spotkania przy naszym następnym materiale.
Dziękuję, do widzenia.